Dzień dobry, widzowie. W dzisiejszym odcinku Dobra, teraz trzy mogę. I kolejny posterunek będzie. O, już dużo większy, o wiele większy. Wow, każda sekunda się liczy. Wezmę może las góry. Dobra, nie mogę. Dobra, jeszcze jedno to. Może się uda. O ja. Nie mówcie, że mi lazurytu zabrakło. No ja. Naprawdę. Dobra, ja jestem tu. Ja naprawdę musiałam tego zabraknąć. No bez przesady. Teraz nadal w złą tą.
Ty, no właśnie! Ja muszę portali szukać! Nie tych! Nie zwykłych hord. Ale w sumie poczekajcie. Z kolei za hordę dostanę... A teraz idę w którą stronę? Do portalu. Może być. Za hordę dostaję dodatkowy czas. Nie no, dobra. Dobra, może tu... O, tam jest już jakieś drzewo to. Ja, naprawdę. Jest jakiś portal. O, a tam chyba horda. Mam nadzieję. Nie, no serio. Tego lazurytu mi brak ciągle. Muszę pigliny. Dobra, trochę mam, ale 5 minut mi zostało tylko. Może idę w jakiś dobry kierunek? Dobra, idę. 5 minut. Ja. Jeśli szybko nie rozwalę... Nie, no horda łowców najgorzej. Nie rozwalę tego. Oni są bardzo mocni. Nie, nie, nie. To jest najgorsze. Wieża jest najgorsza. 3 minuty tylko, no po prostu świetnie. To pewnie się teraz jeszcze otworzy, no. Oczywiście, a wszyscy już żadnych pigliny.
Ja cię... Nie no, muszę któregoś ze spawnerów rozwalić. Ja cię jeszcze 3 minuty mam to rozwalić, no pięknie. Pewnie, 3 minuty. Proszę wypuścić się. Nie. Po prostu świetnie. 2 minuty. Jeszcze lepiej. Ja tego przecież nie rozwalę. Za żadne skarby. No, jeszcze mi... Ja cię... 2 minuty. Z tego mi pewnie doda też tylko 2 minuty. No pięknie. No ja. To jeszcze mi gorzej poszło niż tamtym razem. Bo nie rozwaliłem nawet dwóch posterunków. No dobra, może ten drugi rozwalę, bo to tak w sumie mało tego zostało. No diacie, 2 minuty pewnie. Dobra, chyba pójdę do tego. Dwa posterunki przynajmniej rozwaliłem. A ten widać jest bardzo mały. A jak Dobra, jeszcze tylko te. No. O, ostatnia minuta mi została, wow. Niewiele. Jest. Znowu 2 minuty, no proszę. Gdzie tu jest najbliższy posterunek? Tu jest dobra strona. Do najbliższego nie, w takim razie w tą. Tą do tego. Widać, że w tą. Tylko w sumie w tą. Na 100% w tą. Tak, tak. No i oby to tylko szybko poszło. Bo mam 2 minuty tylko do rozwalenia. Ale naprawdę, tylko tyle. O, i widać No, hej, to miał być... A nie, dobra, to jest posterunek, tylko jakiś gigantyczny. Aj. Dobra, do tego nie idę, bo ten jest jakiś duży bardzo. To idę w tą. Ale w sumie zbyt wyprzedzać nie mogę, bo... Aj, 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 szybko, creeper, szybko. O, dobra. Aj. Te kolczaste bardzo przeszkadzają.
Ja ci minuta tylko. A ja w ogóle doszłem? No pięknie, to w tamtą ja. A ja go tak ominąłem. No ja. A on tak blisko był. A ja bym go ominął. W sumie go ominąłem. Dobra. No, a cię 40 sekund, to ja nie mam szans go rozwalić. 24, no proszę. 18 sekund. Trudna ta legenda. Ja jej przejść nie mogę. Został. Zastosuj więcej wybuchów. A. No to pa, widzowie.